Mamy lampy L E D do twarzy, szyi i dekoltu. A co z ustami? Usta też się starzeją i potrzebują odmłodzenia. Czy są jakieś rozwiązania z czerwonym światłem do odmładzania ust? Tak, znalazłam niedawno na eBayu i Wam pokażę. To urządzenie jest ciekawe, bo ma dwie zalety. Czerwone światło do odmładzania ust i wybielania zębów. Niebieskie światło. Zobaczmy. Cześć, jestem Marta. Tworzę kurs Total Rejuvenating, wkrótce w Twoim języku. Podzielę się tu wieloma poradami kosmetycznymi i odmładzającymi. Subskrybuj. Przejdźmy do tematu. Wczoraj to dostałam. Wygląda tak. Pokażę Wam, co jest w środku. Najpierw sprawdziłam, czy działa. Otwieramy. Było inaczej, bo było pod spodem, ale okej. Zrobiłam tak, by przyspieszyć film, bo Wasz czas jest cenny. Spójrzcie, to część do ust. Ładujemy go ładowarką typu C, a włącza się tutaj. Oto końcówki. To jest do ust. Opcjonalna część, mocno mocowana tutaj. Służy do wybielania zębów. Włączmy to. Naciskamy tu, zapala się czerwone światło. Niebieskie światło wymagało mocniejszego nacisku. A to jest niebieskie światło. Widzisz? Wkładasz do ust, wyłączy się po trzech minutach. To naprawdę szybkie działanie. Dwa w jednym. Wybielanie i odmładzanie ust. Dlaczego to ważne? Większość masek ma otwór na usta, bez czerwonego światła. Dzięki temu Twoje usta będą odmłodzone. To tylko trzy minuty dziennie. Można użyć tylko czerwonego światła na usta, ale dwa w jednym jest lepsze. Są tańsze urządzenia, ale bez wybielania zębów, więc wolę to. Zapłaciłem za to około dwadzieścia funtów na eBayu. Zainteresowany? Ja też. Dziś mój pierwszy dzień używania. Poinformuję o wynikach. Byłem podekscytowany, chciałem szybko pokazać. Zapraszam do mojej szkoły Total Rejuvenation Online. Subskrybuj, polub i udostępnij. Zachowaj młodość na dłużej.
Here I go again. As long as you are mine, as long as you are mine.